Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmie. TP-Link, czy raczej firma Mercusys, która jest ich firmą córką, wysłała mi kolejny sprzęt. Jest to Mercusys model MR50G. Taki dosyć sprytny routerek, mały. A więc odpakujmy sobie ten sprzęcik, zobaczmy, co to w ogóle jest. Mercusys to jest taka linia troszkę tańszych sprzętów, nie są to jakieś mega drogie sprzęty. Jest to budżetówka. I tutaj mamy tak, routerek, jak widzicie. Do tego jakaś papierologia, kabelek UTP i oczywiście zasilacz, który ma dokładnie, już Wam powiem, 12 W poboru, czyli w sumie niedużo nawet. Dobra, jedna dioda widzę, że jest na nim tylko. Mamy tutaj jedną diodę, która pewnie w kilku kolorach świeci, zależnie od stanu routera. A nas interesuje tył routera. Z tyłu co my tutaj mamy? Zobaczmy. No już widzę, że nie ma tego za dużo. Mamy tak, jeden port WAN, dwa porty LANowe. Czyli tylko dwa porty dodatkowe. Jeżeli byśmy chcieli więcej urządzeń podłączyć, to byśmy musieli z jakiegoś switcha skorzystać i po prostu rozszerzyć możliwości tego routera. Widać, że to jest sprzęt budżetowy, no ale cała linia, cała ta jakby firma Mercusys jest budżetowa. Oni nie mają raczej drogich sprzętów. I z tyłu mamy jeszcze przycisk reset, który jednocześnie może pełnić też rolę WPS-a oraz wtyczka power. Nie mamy przycisku do wyłączenia routera. Jest tylko wejście na wtyczkę, więc żeby go wyłączyć, trzeba wyciągnąć wtyczkę lub po prostu wyciągnąć zasilacz z prądu. Od spodu zobaczmy, jak to wygląda. Czy my tutaj coś jeszcze mamy ciekawego, jakieś uchwyty czy coś? Nie mamy. Jest tylko naklejka z SSID z hasełkiem, sieć 2,4 oraz 5 GHz i nie ma uchwytów na ścianę. Nie zamontujemy go na ścianę, jest to typowy router stojący. Dobra, postawmy go sobie. To jest antena dookólna. Antena dookólna, która ma duży zysk, łapie zakłócenia wszędzie dookoła. Pojawiają się już niektóre routery właśnie z antenami sektorowymi. Mam na przykład taki router i do niego zamiast tych antenek jest dołączony kabelkiem sektor. Widziałem już takie anteny, pojawiają się, ale raczej są to sprzęty outdoorowe. Jak na razie w domach, w mieszkaniach stosujemy standardowe routery z antenami dookólnymi, więc tutaj w tej kwestii się nic nie zmieniło. Bynajmniej duże anteny są lepsze niż małe, bo no, pomimo tego, że lepiej łapią zakłócenia, to jednak lepiej też zbierają, dużo lepiej zbierają też sygnał, a na przykład z telefonów, z laptopów, a protokoły, które są tworzone w tych routerach, protokoły do komunikacji radiowej, protokoły Wi-Fi, One coraz lepiej sobie radzą z tymi zakłóceniami, więc tak naprawdę za jakiś czas będziemy mieli routery siódmej generacji, które no można by powiedzieć, że będą sobie bajerancko radziły z każdym rodzajem zakłóceń. Ja tylko czekam, kiedy się pojawią routery, w których antena będzie wysuwana i będzie beamforming działać w taki sposób, że antena będzie się fizycznie kierowała w stronę odbiornika. To byłby ciekawy temat. Antena sektorowa wysuwana z routera, która idzie do góry i kieruje się w stronę odbiornika. Albo kilka takich anten, to już by był bajer. I taki router byłby naprawdę, no naprawdę wypaśny, ale wiem, że no, stworzenie czegoś takiego byłoby raczej bardzo drogie. Wymagałoby masę serwomechanizmów, odpowiedniego oprogramowania. Taki router musiałby swoje kosztować. No to taka ciekawostka. Dobra, pudełko jeszcze zobaczmy, co my tutaj mamy na pudełeczku w ogóle. Może czegoś się jeszcze ciekawego dowiem. Mercusys ogólnie robi tani sprzęt, oni nie mają drogiego sprzętu. To jest marka budżetowa. I co my tutaj mamy? AC1900 Wireless. Jak widać, to jest typowy router pracujący w standardzie Wi-Fi 5. Może działać także jako access point i mamy tam jakąś wbudowaną też kontrolę rodzicielską. 1300 megabitów na 5 GHz, 600 megabitów na 2,4 GHz. Oczywiście tutaj mamy taki krzyżyk, że te 600 megabitów na 2,4 to jest, no wiadomo, to jest, że tak powiem, połączone, bo na 2,4 GHz w trybie multi-MIMO możemy, z tego co pamiętam, pracować w trybie AC chyba maksymalnie MIMO 2x2, ale nie jestem pewien, to bym musiał sprawdzić. Więc jedna antena zostaje niewykorzystywana, czyli no 600 megabitów wyjdzie faktycznie. 5-decybelowe antenki. 6 razy 5 decybeli, duży zysk anteny z beamformingiem. Beamforming to jest kierowanie wiązki, czyli wiązka sygnałowa jest wzmacniana w kierunku urządzenia. Nie kierowana, tylko w zasadzie wzmacniana, bo kierować jej fizycznie nie może. To jest antena dookólna, więc tak naprawdę ona jest wzmacniana w kierunku danego urządzenia, chociaż w kierunku to ciężko powiedzieć, bo tutaj wiązka i tak się znaczy wiązka, ten sygnał i tak się rozchodzi dookoła. Tutaj z tym beamformingiem to jest taka ciekawa sprawa dosyć, bo jeżeli mamy na przykład router piątej generacji, tak jak ten, sieć Wi-Fi piątej generacji i połączymy się przykładowo dwoma smartfonami z naszym routerem, skorzystamy z opcji beamforming, tak naprawdę ona jest cały czas aktywna, automatycznie już jest włączona na routerze, to jeżeli na przykład Nokia wyśle pakiet do routera, Motorola wyśle też pakiet do routera. Wszystko jest ok. Jeżeli nie ma żadnych przeszkód, wszystko jest ok. Router nie musi aktywować beamformingu. Ale co się stanie, jeżeli postawimy jakąś przeszkodę między na przykład Nokią a routerem? No, jakąś książkę na przykład. Albo gdzieś daleko jesteśmy od naszego routera. Wtedy router aktywuje beamforming i wyśle wzmocniony sygnał w kierunku Nokii. Czyli ten pakiet 1, który zostanie wymieniony między Nokią a Mercusysem, będzie miał wzmocniony sygnał. Ale pakiet, który zostanie wymieniony między Motorolą a Mercusysem, tego sygnału już nie będzie miał wzmocnionego. Jak to działa? To jest bardzo proste. Mamy tak zwane szczeliny czasowe. Nokia wysyła pakiet danych przykładowo o godzinie 11:00. Motorola wysyła pakiet danych do routera o godzinie 11:01. To są tak zwane szczeliny czasowe. Oczywiście tam są milisekundy, nie w sekundach, ale tak to działa i Mercusys wtedy wzmacnia tylko i wyłącznie pakiety, które przynależą do Nokii. Jeżeli jest jakaś przeszkoda, czy gdzieś daleko odejdziemy ze smartfonem, to tylko te pakiety będą wzmacniane. A pakiety, które są wysyłane do telefonu obok routera, gdzieś gdzie nie ma przeszkód, nie będą wzmacniane, bo po prostu nie będzie takiej potrzeby. Czyli no, można sobie wyobrazić, jaki to wymaga elektroniki, jakich układów elektronicznych, żeby tak co ileś nanosekund, co ileś milisekund wzmacniać i później osłabiać ten sygnał. No taka ciekawostka, można by się nawet zastanowić, czy to jakieś zakłóceń nie powoduje, ale nie, nie martwcie się, nie powoduje to zakłóceń, działa to całkiem sprawnie. Sam korzystam z beamformingu i nie ma z tym jakichś tam większych problemów. Zresztą to działa już od dawna też w sieciach komórkowych piątej generacji też daje to radę. Dzięki temu mamy 100 mega internet po komórce, a nawet dużo więcej, zwłaszcza w sieciach nowej generacji. No dobra, co robimy? Podłączamy sobie to. Podłączamy sobie tego Mercusysa pod port WAN. Sprawdzimy prędkość. Troszkę się pobawimy oprogramowaniu, zobaczymy, co tam jest, chociaż ja podejrzewam, że to jest zupełnie inne oprogramowanie niż w TP-Linku. Oni mają jakieś swoje softy. Zobaczymy, co to potrafi, także zapraszam. No dobra, router podłączony. Połączyliśmy się z routerem radiowo. To jest nasza sieć. Utworzyliśmy nową sieć pod takim SSID, o takiej nazwie. Połączyliśmy się oczywiście na 5 GHz, żeby sprawdzić kartę w trybie AC. Na 2.4 nie będziemy testować, bo to jest i tak tryb N. Sprawdzimy sobie na 5 GHz. Logujemy się do routera, najpierw sobie zobaczymy, jakie w ogóle tutaj menu mamy, czy coś się zmieniło od ostatniego razu.
Widzę, że nic się nie zmieniło. Jest takie samo, jak było. Czyli mamy tutaj network map klientów, ale my sobie przejdziemy do zakładki Advanced. Quick Setup. No wiadomo, Quick Setup to jest taki program, który nas prowadzi za rączkę i możemy sobie tutaj zrobić konfigurację podstawową sprzętu. A mnie interesuje, czy można język zmienić, bo jest po angielsku wszystko. Hiszpański, portugalski, ruski, turecki i to jest chyba chiński, o ile się nie mylę, i angielski oczywiście. I wiadomo, na jaki rynek jest ten sprzęt robiony już. Dobra, czyli to jest budżetowy sprzęt, to nawet po językach można czasami się kapnąć. Co nie znaczy, że jest zły. Przechodzimy do kolejnej zakładki Operation Mode. Mamy tryb routera, w którym router sam generuje jakąś klasę adresową, nadaje adres swoim urządzeniom, lub tryb access pointa, w którym to router pobiera adresację z zewnętrznego routera, który mamy podłączony przed tym routerem. A wtedy router jest tylko tak jakby mostem. No, bardzo prosto, bardzo prosto. Chociaż można by to było inaczej rozwiązać, po prostu wyłączając serwer DHCP. No ale dobra. Idziemy dalej. Network, status. No a tutaj informacja o naszych połączeniach, serwerze DHCP, adresach, adresacji DNS. Dynamiczne DNS-y tutaj mamy. Jest jakiś operator nawet pokazuje coś. Później sobie zobaczymy, co to jest. Internet, czy IP jest dynamicznie nadawane, czy statycznie, czy jakąś inną metodą. Klonowanie maków NAT. Mamy Internet Port Speed Settings. Zobaczmy, nawet do 1 gigabita, czyli faktycznie jest gigabitowy ten routerek. Tutaj mamy ustawienia sieci LAN, czyli adres naszego routera, wsparcie dla telewizji internetowych, dla multicastów, DHCP serwer. Możemy sobie ustawić adresację, klasę adresową, rezerwację adresów, dynamiczne DNS dwóch operatorów, tak, tylko dwóch operatorów mamy, szkoda, że więcej ich nie ma. Lecimy dalej, statyczny routing, tablice routingów. Statyczny routing to jest całkiem przydatna opcja. I ustawienia radiowe, Smart Connect. Smart Connecta raczej nie włączam, bo mój smartfon coś na nim wariuje. Nie chcę się przełączać między siecią 2,4 a 5 GHz. Dlatego wolę to ręcznie robić. To jest takie coś, że można sobie zautomatyzować metodę przełączania między siecią 2,4 a 5 GHz, zależnie od tego, jaki jest zasięg, jakie przeszkody i tak dalej. Mnie interesuje szerokość kanału, jaka jest, i tryby, w jakich pracuję na 2,4 oraz 5 GHz. Na 2,4 widzę, że jest tryb N, mamy BGN dostępny i szerokość kanału na pewno 40 MHz.
Zgadza się, 40 MHz. Na 5 GHz mamy tryb AC maksymalnie i szerokość kanału 80 MHz, czyli Wi-Fi 5. Lecimy dalej. Sieci dla gości możemy sobie tutaj ustawić. Mamy też wireless scheduler, możemy sobie ustawić scheduler, na przykład wyłączać, włączać o danej porze Wi-Fi, na przykład na jakiś czas i tak dalej. Całkiem przydatna opcja, jeżeli chcemy komuś wyciąć na jakiś czas. Nawet mamy WPS-a, z tyłu jest przycisk WPS-a na routerze, jak już mówiłem wcześniej. Ustawienia nadajnika. Mamy też przekierowanie portów, NAT forwarding, DMZ. No, jest tutaj nawet jakaś kontrola rodzicielska. Ja sobie tutaj dodawałem jakieś regułki. No, na przykład jeżeli coś takiego zrobimy, to działa, ale myślałem, że damy numer na przykład wp.pl i numer portu i też będzie działać, no ale niestety nie działa, szkoda. Fajnie było, jakby też działało, no chyba że coś spieprzyłem, ale bynajmniej nie chciało działać. Dobra, lecimy dalej. QoS, Enable. Wiecie, dlaczego numer portu dodałem tutaj? Na przykład można zablokować jakiś adres IP wpisać i zablokować jakąś usługę na danym porcie, na przykład, nie wiem, wymianę informacji w grze Fortnite przykładowo. Nie będzie działać w sieci. No to jest tylko przykład, nie? Dobra. QoS. Możemy sobie tutaj QoSa włączyć. Taki to bardzo prosty jest ten QoS. Mamy upload bandwidth, download bandwidth, tylko trzeba NAT Boosta wyłączyć, żeby QoS działał, bo inaczej nie będzie nam działać. Ale nie wiedziałem, że tu NAT Boost jest. NAT Boost to jest taki przyspieszacz, można by powiedzieć, że przyspieszacz wymiany pakietowej między adresem publicznym a prywatnym. Coś w tym stylu. I jak on jest włączony, no to niestety wtedy QoS nam nie działa. Czyli Quality of Service. Dobrze mówię? Quality of Service to się chyba nazywa. To jest takie coś do dzielenia łącza na mniej więcej tak, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład dziecko nam zacznie coś streamować i wszędzie net przestanie działać. Tutaj sobie dzielimy łącze na każde urządzenie. Akurat w Mercusysie jest to tak prosto rozwiązane, że system zależnie od tego, co tu wpiszemy, dzieli na przykład po 10 mega na każde urządzenie. Jeżeli mamy 100 megowe łącze, 10 urządzeń, no to robimy po 10 mega. To już zależy oczywiście od nas. Security, jest tu jakiś firewall, widzę. Access control, nawet access control jest czarna lista, tak, jest czarna lista, whitelist, przydatna rzecz. IPv6, można sobie włączyć IPv6. No i ostatnie menu, oprogramowanie układowe, backup, administracja, logi nawet są jakieś tutaj. Zresztą były zawsze logi. Nie wiem, czy te logi pokazują, jak na przykład z prądu wtyczkę wyciągnę. Fajnie by było, jakby tak było. Musimy spróbować. No ale są jakieś logi, bynajmniej można sobie tutaj jakąś diagnostykę też zrobić. Diagnostyka, też tutaj jest ping, tracert, reboot i LED control. Można sobie diody wyłączyć na noc, żeby nam po gałach nie dawały. Dobra, my sobie przejdziemy do testów. Nie będziemy się tutaj bawić jakimś menu. Połączyłem się z serwerem FTP, który mam na komputerze podłączonym do naszego routera. I najpierw zrobimy sobie może upload, nie? Zrobimy tak, upload.
Download, czyli najpierw robimy upload. Mam tu jakiś pliczek testowy, wrzucamy z GoPro jakiś plik. I nadpisz. Zobaczmy, ile wyjdzie. Upload. Mamy 30 MB na sekundę. 30 MB na sekundę. Oczywiście, żeby nam wyszedł wynik w megabitach, to trzeba to pomnożyć przez 8. No i teraz ściąganie plików zrobimy. 25, 26, dobrze widzę, 20. Ze ściąganiem gorzej, bo troszkę słabszą antenkę ma laptop, mniejszą fizycznie. 22 MB na sekundę. I oczywiście to też trzeba pomnożyć przez 8. Przez 8 mnożymy. A później co jeszcze robimy? No dobra, powiem Wam. Mnożymy jeszcze razy 2. Dlaczego? To prosto, ta karta po prostu pracuje w trybie MIMO 1x1, czyli tak naprawdę jest tylko jedna antenka. Nie mamy tutaj standardowo dwóch antenek w tej karcie sieciowej. Czyli w skrócie, jak rozbierzecie laptopa, to jest tylko jeden kabelek podłączony do naszej karty sieciowej. Normalnie zazwyczaj są dwa, czasami jak jest lepsza karta, to trzy. Ona pracuje wtedy w standardzie MIMO 3x3, a tutaj mamy MIMO 1x1. Jakby było 3x3, to byśmy mnożyli jeszcze 3. Czyli na przykład 30 razy 8 i razy 2. I tu nam wyjdzie wtedy wynik w megabitach na sekundę. I tutaj tak samo, w megabitach na sekundę. Całkiem fajnie to wygląda. Czyli tutaj wyjdzie 480 megabitów na sekundę, a tutaj wyjdzie jakieś 352 chyba, o ile się nie mylę, megabity na sekundę. Mniej więcej z taką prędkością ten sprzęt może nam transmitować i odbierać dane w trybie MIMO 2x2, gdyby pracował w trybie MIMO 2x2. No oczywiście na mojej karcie sieciowej będzie to połowa z tej prędkości, bo mamy tylko jeden nadajnik. Czy to jest dobry wynik? Myślę, że jak na sprzęt za 170 zł nieźle, jest ok. Także śmiało mógłbym ten routerek polecić. Dobra, także dzięki za oglądanie tego filmiku. Do następnego, cześć.